Siema, widzę i widzowie. Kurna, koła potrzebujemy dzisiaj. Dużo kół.
Ale powiedz co, powiedz co.
Bierzemy koła i je łączymy ze sobą. Po prostu łączymy, no.
Właśnie. Ludzie robią bliźniaki. My nie idziemy na łatwiznę. Chcemy, żeby ładowność auta wzrosła bardziej niż na bliźniakach. Może trojaki, może pięcioraki.
Koło do Mercedesa, więc Mercedes będzie grany. O ile odpali w ogóle, bo on stoi od kiedy w ogóle ty, ale...
Od wczoraj.
Od wczoraj, no. Jest rozkmina. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Niby zrobić walec, fajnie by było, no ale jak to zrobić? Ja myślałem zrobić tak, że spawamy tu i na końcu dajemy oponę.
Jak tu nie będziesz miał opony, to tu felga będzie na ziemi stała, a tam będzie ten.
No a to,
Bo to po prostu będzie się uginać, wiesz o co chodzi.
no to, to trochę będzie, no. Kurna, to trochę będzie szorował najwyżej. No, no to. Dobra tam, kurna, co wy rozkminiacie?
Chłop już się wkurzył.
Koniec gadania.
To będzie długie kminienie. Co z tym szajsem zrobić?
Kurna, czekajcie, czekajcie, to trzeba pomyśleć dobrze.
Ja, co to jest?
Ile tutaj też nie jest. Uhu, hu, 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 a co my tu mamy? Fajna morda?
Fajne. Siema.
Państwa proszę, kurde, pomnik człowieku normalnie. Taki wrośnięty.
Dawno go nie był.
Zanim byśmy koła zmienili, to może spróbowalibyśmy go uruchomić, no bo...
No tak właśnie, no. Czy odpali? Czy odpali?
Nie odpali. Powiem wam, że jest mało aut, które tak ładnie pachną jak ten Mercedes. Zapach prestiżu.
Patrz na co usiadłeś, zobacz.
Zobacz, zobacz.
Weź, kurna.
Helmut płakał.
M T K T cztery Life? Alowe? Nie wiem, o co chodzi ty.
Otworzyć?
A rzepie go. A kulca nie ma tutaj, znaczy miejsce na kulca.
Co to samochód elektryczny?
Zobacz, czy odpali.
Odpalił.
Chodzi.
No i dobra. Po ostatniej akcji z tym samochodem stało się to, jak widać. I o, i nie wiem, o co chodzi ty. Żało czy co?
Ty, coś się jara!
A, o amorek kurwa trze, patrz.
Jara się?
Nie, bo się wylał i olej kurna w wiesz. Się dzieje z tyłu.
Człowieku, taka chmura była!
Jest popsuty. Trzeba naprawić.
Zepsuł.
A może tego nie robić ty.
Dobra, chłopie, rozgrzewaj się, żeby iść po sprawny akumulator.
Powaliło, odpali. Odstrzała gościu.
Mhm. Dawaj, no pokaż. Jak on kręci? Kręci rozrusznikiem, aż mnie prawie wciągnęło.
Spróbuj.
Uwaga.
Fajnie, fajnie gra, fajnie gra. Przylewa go chyba trochę, wiesz?
Puść ją! Powiedziałem puść ją!
Memy z dwa tysiące dwunastego, dalej w modzie. Fajnie? Być na czasie? Jak tam, oddałeś piątaka Mojżeszowi?
Dawaj no.
Memy z dwa tysiące dwunastego.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi.
O co, o co, o co mu chodzi? Idź sobie stąd! O co mu kurwa chodzi?
Rozrusznik chyba.
Co to w ogóle jest?
Tak miał zawsze, że tak palił dziwnie, ale widzisz no.
Tak, no.
A kulec też nie za mocny.
Twelve seconds later.
Ty, no nie jest dobrze, no. A na gazie może on powinien chodzić w ogóle.
Ale on nie jest zaspawany. Ja myślałem, że jest.
Powinien być chyba.
Jak tam? Długo oponka pochodziła? Stój!
Działa!
No działa, działa.
Jest dobrze, no. Kto grubo pójść poszedł, tak pójść będzie szedł.
Baran.
Potrzebowaliśmy felgi, więc mamy, no.
Hmm.
Idziemy stąd, kurna, nara.
Pognali na warsztat.
Tak.
Pagnał.
Czy mi się kurna zdaje, czy ta felga jest... Te dziury, patrz, to takie jakby wyciągnięte i w bok.
Tak, tyle fefru miało, że człowieku aż się przekręciło. Ale jest rozkmina poważna.
Chodzi o opony?
Chodzi o opony. No.
Bo to tak, będziemy spawać, to będzie się topić opona i będzie siara.
Tak, i nie dojdziesz. No.
Fuck this shit, I'm out.
Full. Dawaj.
To co robimy?
No to, to wziąć te felgi, jechać do ciebie, wszystkie felgi ściągnąć z rantów i wtedy przywieźć tutaj.
Chyba, chyba, chyba.
Spawamy, wstrzeliwujemy i lecimy. Zmierzyliśmy, że jedno koło ma gdzieś dwadzieścia centów szerokości.
No.
Kół będzie po cztery dodatkowo na stronę, czyli po osiemdziesiąt centymetrów, czyli razem metr sześćdziesiąt. A rozstaw kół w mercu to jest metr siedemdziesiąt, czyli razem daje trzysta trzydzieści centymetrów. Człowieku, yy, zagwozdka, czy wyjedziemy w ogóle z podwórka, bo tutaj są schodki, tam jest krawężnik.
trzy czterdzieści. To tak na styk. Reasumując, trzeba zdjąć oponki, ściągnąć w sensie, tak?
No zrzucić, zrzucić ze stopków.
Żeby... Że do rantu będzie spawane.
Tak. A skoro taki odcinek o wulkanizacji, potrzebowaliśmy kilku rzeczy takich jak na przykład wentyle, bo oczywiście wyciągaliśmy felgi ze śmietnika i te wentyle nie trzymały powietrza. No i do tego użyjemy oczywiście Letyshops. Ale dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest Letyshops, jest to serwis cashback, który za zrobione zakupy za pośrednictwem ich serwisu zwraca wam kasę w formie cashbacku, który później możecie wypłacić na konto bankowe lub PayPal, czyli jest to realny pieniądz, który do was wraca. A jak robić zakupy z cashbackiem? Wbijacie w link w opisie, wybieracie sklep, który was interesuje, a jest ich prawie trzy tysiące, w naszym przypadku jest to Allegro, dokonujecie zakupu, a cashback zostaje przyznany na wasze konto. Z cashbacku możecie korzystać na trzy różne sposoby, jest to aplikacja na telefon, wtyczka i strona internetowa. Aktualnie na Letyshops jest okres gorących cashbacków i niektóre są zwiększone nawet kilkukrotnie, a część z tego cashbacku można przeznaczyć na pomoc Ukrainie. Wbijajcie w linki w opisie i oszczędzajcie swoje pieniążki, a my wracamy do odcinka.
No ale to czekaj chwilę, no to jak my napompujemy, to powiedz mi. No jak?
No ale czego nie rozumiesz? Od drugiej strony, patrz.
No i gdzie patrz, wsadzasz? To już nie będziesz miał dostępu tutaj.
No tego.
No i co? No i jak to wsadzisz? Jak przyspawamy?
Nie wiem, kurna, chłopie.
Tak o, jak przyspawamy w ogóle tą stroną. Te, to, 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 to tak.
Po kolei spawać i pompować? No tak. No to dobra, to tak zróbmy, no.
Trzeba będzie później wyważyć to. Po co poszerzać felgi, jak można pospawać dwie i opony nałożyć te dwie felgi, kurna.
No.
No.
Tak rozciągnąć.
Przychwytane. Pa, chłopie, jak się trzyma.
Powiedziałbym słowo na Z, ale powiem na S. Super.
Chłopie, nawet jest dostęp do wentyla. Co, pompujemy?
Teraz, teraz trzeba pompować, no. Czy to będzie działać?
Może będzie, ty.
Ale patrz, to jest felga sześć J, czyli dwie felgi to jest dwanaście J, gościu masz. Naciąg, chłopie, robisz i śmigasz.
Mhm.
Patrz jaki parapet, ty, patrz, tylko w polerkę dać. Chłopie, kurna.
<laughs>
Oh, you touch my tra-la-la, my ding-ding-dong.
Pana się kręci. Powiem ci tak, zaraz to ujrzymy.
Liczę na to, że to pojedzie pięć metrów chociaż.
Jakie to w ogóle jest szerokie, chłopie.
Walec.
Palec.
Tylko taki trochę nierówno by walcował, ale walcowałby.
Dobra, weź, zobaczmy po prostu, jak to wygląda z każdej strony. Co jest źle, powiedz?
Chyba działa.
Ty mówiłeś, że coś źle jest. Co jest źle?
Dobrze jest.
Okej, let's go! Nie, że to wygląda. Patrzę sobie na to i nie dowierzam.
Chyba.
Kto mógł wpaść na taki pomysł? Ludzie, powiedzcie mi.
Ja wpadłem na pomysł.
Ty wpadłeś na ten pomysł, gratuluję. Chłopie, patrz, możesz sobie stać na tylnym kole. Wyobraź sobie, co trzeba by było zrobić tutaj, żeby zakryć te koła, żeby pały się nie czepiały, żeby stały za obrys koła. <laughs> Beczkę metalową, chłopie! Tego przyspałeś!
A, no, no.
Chłopie. W górze normalnie koło. Czekaj. O chłopie, tu jest i tu jest. E, wcale nie wyszło tak szeroko, ty. Czyli wychodzi na to, że ma gdzieś z trzy dwadzieścia szerokości. O, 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 o! Człowieku, lalka, ty! Pali gumę, ty! Tak?
Tylko koło, ty, tylko.
Daj, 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 daj.
Wcale nie.
O, nie bije.
To ci rękę skacze, chłopie.
Mhm, na pewno.
Wiesz, że więcej kół to jest większy rozkład masy, przez co nie będzie tak grzązł.
Ale jak normalnie jedzie, ty, nie czuć tego.
No nie czuć, no bo równo pospawaliśmy, chłopie, na oko.
No, w teren sezonie?
O, chłopie, patrz, podskakuje, wszystko jest git. Patrz, żeby się o te, o słupki nie zahaczył.
No wiem, no patrzy mnie więcej, ty.
Ja pierdzielę.
Czekaj. No siema kółka, siema kółka. <laughs> Tak to wygląda, proszę państwa.
Banan tego! Ja pierdzielę, toż to jest chore, chłopie. Patrz, patrz, patrz.
Uuu.
<laughs> Laka pali.
Sześć laczków na sześć laczków, człowieku! Normalnie drze papę, ty! To jest mocny zawodnik. Tego mi brakowało, człowieku, na naszym kanale. Takiego czegoś. Ja pierdzielę, dawaj jedziemy, ty! Ty, ale jak ładnie pracuje, ty! A, bo tutaj w ogóle amorka nie ma, ty.
Ja tak sobie musiałem w B M C muszę zrobić, ty.
Tak?
Mam mało trakcji ogólnie, nie? Mam dużo, dużo mocy, mało trakcji.
No to kurde.
Felgi spawam i śmigam, chłopie.
Bez kitu. Zamiast wsadzać siedemnastkę, to wsadź po prostu dwie piętnastki.
No właśnie. Patrz, jak drogo jest kupić siedemnastki dobre. A piętnastki? Śmiech. Tak zrobię.
Tak zrób. Czekam na to. Nie zrobisz tego.
<laughs> Trzeba uważać, nie?
Jak się wysiada w trakcie jazdy, to trzeba uważać, bo przejedzie, ty.
No.
Jakie to jest w ogóle głupie, ty. Ty, ale patrz, czy my się zmieścimy w ogóle tutaj. Kurde, no tak. A dobrze jest.
Tu jest mgła.
Co, cykasz się, że nie przejdzie? O, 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 o!
Uciekaj kamerą!
Chłopie, a to jest najgorsze w tej...
Patrzcie! Zanim wysiądziecie, pamiętacie, po co są chlapaki, jak masz nawet w nadkolu oponę, nie? Patrzcie. Jeden bok.
<laughs> Kurna, aż tak, o?
Jeden bok.
Aż tak?
Bokiem. O kurde! Weź daj jeszcze raz bokiem, ja chcę zobaczyć to.
Bardzo...
Ale to w ogóle przepotężnie wygląda, chłopie.
No kurde.
A jak nie chcesz bokiem latać, to sobie śmigasz. I to jest właśnie daily drift, proszę państwa. I chillerka. O, Mercedesy wiozą nas.
Bo tam dla nas lepszy czas. Ja pierdzielę, jak to lata, ty! Ale cruising to robi. Nie, no nie wierzę po prostu, zobacz, jakie to jest szerokie.
Ty, a może w ogóle do froty by się przydało coś takiego. I w teren. Takie gryzące, no, no.
Monster Trucka zrobić takiego. To by było dobre. To w ogóle we frocie zrobimy wszystkie, poszerzymy tak.
No tak, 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 no właśnie.
Nawet nie wiem, do czego to porównać. O co mu chodzi, ty?
Ciao, ale zgas.
Ale o co mu chodzi? Co on, alternator ma walnięty, czy co? Ciężko. Ja pierdzielę, co za gówno. Czemu ten Mercedes taki jest? Już tak fajnie było, a tutaj gówno jakieś. No o co mu chodzi, ty? To co, poczekać musimy po prostu.
Nie wiem, myślę, że nie odpali.
Bez sensu. Idziemy na chaciurę.
Zagrałem pierdolę.
Po środku niczego znowu.
Ale patrz, jak fajnie zostawia. Sześć śladów.
<laughs>
Widziałeś kiedyś furę, która zostawia sześć śladów? Ja widziałem furę, która zostawia cztery ślady, na przykład taka lecąca bokiem, albo taka krzywa, ale sześć? Kiedyś tak powiem swoim dzieciom. Wiecie co, dzieci? Tatuś kiedyś miał ośmiokołowca. Mówię, wow, jak to? Ja mówię, tak o, i pokażę Mercedesa, kurde, z przyspawanymi felgami jakimiś. <laughs>
A wtedy one powiedzą, tato, my z tobą chodziliśmy do lekarza, bo myśleliśmy, że ty chory, a ty po prostu głupi.
Rescue jedzie!
Nie panie, wydaj pozwolenie. Już?
No.
Musisz powiedzieć, zezwalam na odpalenie.
Zezwalam na gówno w dupie. Patrz, koło boczne podnoszą. Ale padaka ty. Teraz dokładnie widać, jak pracuje zawias. Zewnętrznym kołem.
Znowu to samo.
A.
A co tak blisko ty przyjeżdża?
No, z wydechu. To co, na tyle akumulator wystarcza, to pewnie prądu mało ciągnie.
Kurde, ciekawa schodzi.
Te samochody jak te dwie gęsi. Nierozłączni. No, no, super, super. No, dobrze jeździ Mercyk.
Nie wiem, o co mu chodzi. Jechałem teraz, słyszałem, że przerywa, zgasiłem, odpaliłem i poszedł dalej.
A.
Jakby git, nie? Coś po prostu on ma chyba z elektroniką, że, że nie hula. Chodź zobaczyć, jak z większą prędkością się jedzie. Wsiadaj, przewiozę cię. O, chyba. Przerywa?
Dziwne.
Już spoko.
No. O kurna, ty.
Dobrze lata. Jepasiony, masz! Rozum jak matka. O kurde. O kurde! Pas tyłu, pas tyłu, pas tyłu!
No widzę, widzę, widzę się boję.
Pas tyłu! Aaaa! Ja pierdzielę, co jest? Korby wysrał!
Kor korbeczka, kurbini, kurbulus, kurbeszyl.
Ty! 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 A wiesz, co ja zrobiłem? Myślę, laka spalę, zachrząścił.
Andrzej.
Ameno. Ale wysrał korbę?
No patrz, patrz, patrz. To nie jest opona,
No.
Ty!
państwa.
Znaczy tak, to jest opona, to jest opona, panowie.
Ale...
Tak, to jest opona.
To jest opona.
Ale...
To jest opona.
Ale... <laughs> To jest trzecia opona. Ale to jest w ogóle chora sytuacja, ty. Dlaczego on tak zrobił? Sprawdźmy, czy to na pewno korba.
A rzep na tego Mercedesa taki był zdrowy, taki był fajny, taki był szybki, taki był przyjemny
No.
Aha, a już Kamerun mówi, ty, na torgo weźmiemy, <laughs> będziemy latać bokiem.
i wygodny. Widzę dziurę!
No nie!
Dziurę widzę!
Pokaż.
Dziura! O tam jest.
Aż.
Halo, dziurka? Zaraz mysz wyskoczy. I taki on warty, kurny, o. Dobry był, szybki chociaż.
Na niego, na niego krzyżyk odegrałem. Ciągniemy go, przewalamy na bok i patrzymy, co tam się stało. Czy duża dziura?
A jak go przewalisz teraz, ty?
No bo odkręcimy koło, walniemy traktorem i będzie git. No ale czemu się śmiejesz?
Odkręcimy koło, ty.
No a czemu? A bez kitu. A bez kitu.
Tak poza tym, no to musiałeś być ty, nie?
No ale co ja zrobiłem?
A właśnie.
Co ja zrobiłem?
<laughs>
Przeznaczenie po prostu, no. A jak tu kółka fajnie stoją.
O kurde, tak o?
I to.
Tak właśnie powinno być. Fajnie jest. Stęs.
Ale jestem dumny, kurna, z chłopa, że pospawał tak dobrze.
Może być, no.
Czekaj! Czekaj! Cześć, stój, stój, stój! Ja pierdzielę, ty!
O, jak zgasi ładnie.
Teraz jak to wygląda, chłopie, patrz na to, ty! No.
Samolot skrzydłami po ziemi ciągnie!
Ja pierdziulę, ty!
Jest, a kuku.
A kuku, a kuku.
A kuku, poleciał.
Ale malutka dziureczka. Miała być driftowa, a wyszła człowieku stensuwa, przy okazji jeszcze z naciągiem trzydzieści J. Naciąg robisz. I przy okazji samolot. Motokoty bawią, uczą i latają, ty.
Ty nie zamulaj, tylko powiedz ludziom, że jeśli chcą więcej takich rzeczy, to niech wbijają w komentarze i napiszą: chcemy więcej takich rzeczy. I będzie więcej takich rzeczy. A jak zostawicie suba, to będzie jeszcze więcej takich rzeczy. No i oczywiście wbijajcie do linków w opisie, tam link do naszego Instagrama, do naszych partnerów i do zobaczenia. Pozdro, na razie.
O tak wyszło.